Czy jako użytkownik Excela musisz znać język zapytań SQL, żeby łączyć się z bazą danych? Niekoniecznie. Przedstawiam Power Query w klikanym interfejsie w kombinacji z podłączeniem do bazy danych. Pobieranie danych z bazy danych SQL-owej zaczynamy od działań administracyjnych. Po pierwsze, orientujemy się, jaką mamy technologię. Po drugie, jak się nazywa serwer, jak się nazywa baza danych. Musimy też zdobyć uprawnienia. W moim przypadku jest to baza danych programu SQL Server i w związku z tym pod przyciskiem Pobierz dane szukam właśnie takiego polecenia. Następnie uzupełniam nazwę serwera i bazy danych i wybieram sposób logowania. Są tu trzy w przypadku bazy danych SQL-owej. Jeżeli masz spiętą bazę z logowaniem Windowsowym, po prostu możesz kliknąć Połącz. Możesz też logować się kontem Microsoft, natomiast w moim przypadku potrzebuję podać dane, które uzyskałem od administratora bazy danych. Następnie klikam Połącz. Po wejściu do bazy danych znajdziemy dwa główne typy obiektów, które mogą Ciebie interesować. Po pierwsze, tabele źródłowe, które są przechowywane po prostu na serwerze bazy danych, mają taką ikonkę tabelki i oznaczają po prostu tabelę z danymi, którą będzie można za chwilę wczytać i zobaczyć w edytorze Power Query. Natomiast są też do dyspozycji w bazach danych bardzo często widoki, które są już gotowym zapytaniem SQL-owym, do którego można się po prostu podpiąć i takie widoki są oznaczone dwiema tabelkami nakładającymi się na siebie. Spróbujmy sobie pobrać taką tabelkę ze szczegółami naszych zamówień i kliknąć Przekształć dane, żeby zobaczyć, jak taka tabela SQL-owa, czy z bazy danych SQL-owej wygląda oczami Power Query. Takie tabele wczytują się zawsze z nagłówkami, dziedziczą swój typ danych po tym, co jest ustawione w bazie danych, więc generalnie nadają się bardzo łatwo do dalszej pracy w Power Query i wszystkie operacje Power Query, które znamy, można spokojnie też wykorzystywać właśnie na tych danych z bazy danych, w tym łączyć je też z innymi źródłami danych, jak na przykład ze swoimi lokalnymi plikami Excelowymi. W bazach danych możesz spotkać się z taką sytuacją, gdzie jakaś kolumna, tak jak w moim przypadku identyfikator produktu, jest tylko sygnałem, że są jakieś dane powiązane, natomiast nic o tych produktach więcej w tej tabeli nie zobaczymy. Natomiast w takich sytuacjach, jeśli jesteś w obiekcie typu tabela, do którego ja się tutaj podpiąłem, nie mylić z widokiem, bo tam sytuacja wygląda trochę inaczej, Możesz spotkać się z dodatkowymi kolumnami na końcu, które sygnalizują, że ta konkretnie tabela jest powiązana relacją w bazie danych SQL-owej i najwidoczniej można z jej pomocą dostać się do innych tabel, korzystając z jakichś kluczy, które definiuje ta relacja. I teraz to, co my możemy zrobić jako użytkownicy, to po pierwsze podejrzeć sobie w obiekcie typu value, co znajduje się pod spodem. Obiekt typu value oznacza dla nas, że jesteśmy po stronie relacji wiele i rozpakowujemy jeden element dokładnie, który znajduje się po drugiej stronie, więc jest to relacja wiele do jednego i teraz właśnie widzę ten poziom pojedynczego produktu i widać też, że dokopałem się do tabeli ze szczegółami produktu i mogę na przykład dowiedzieć się, jak się nazywa ten produkt i w jakim jest kolorze. I właśnie takie informacje będę chciał teraz uzyskać, więc wystarczy, że zamiast jakiegoś Excelowego wyszukaj pionowo albo scalania w Power Query, rozpakujesz sobie widełkami w prawym górnym rogu te bardziej zaawansowane obiekty i rozpakujesz sobie, czy wybierzesz sobie te konkretnie pola, które chcesz zobaczyć z powiązanych tabel, co będzie de facto odpowiednikiem SQL-owej operacji join. W tym miejscu może się też okazać, że spotkasz obiekty typu table. To będzie oznaczało, że taki obiekt po rozpakowaniu może dać Ci wiele wierszy, na przykład wiele faktur do produktu, gdybyśmy tę analizę przeprowadzili od drugiej strony. Jeżeli zatem w moim scenariuszu wczytałbym najpierw tabelę produktową i później zobaczył, co się dzieje na jej końcu, możemy zobaczyć, że taki pojedynczy produkt w tabeli sprzedażowej z jakimiś szczegółami zamówienia ma bardzo dużo różnych wierszy, różnych transakcji i kliknięcie ikonki rozpakowania spowoduje rozmnożenie struktury z tej lewej strony, tak żeby przypisała się do wszystkich pasujących faktur. Druga rzecz. Jeżeli takie dane będziesz mieć w hurtowni danych, to połączenie z tą hurtownią niczym tak naprawdę nie różni się od podłączenia z bazą danych, tak jak to widzimy tutaj. Jedyna różnica jest taka, że w hurtowni najprawdopodobniej spotkasz ten świat już wstępnie zamodelowany i tak wszystkie atrybuty produktów prawdopodobnie wylądują w tabeli wymiarów słownikowej o nazwie na przykład dim product, jak dimension product, a wszystkie dane sprzedażowe najprawdopodobniej znajdziesz w jakiejś tabeli z przedrostkiem FCT albo fact, albo jeszcze jakoś inaczej zostanie to zaakcentowane, tak żeby później można było łatwo spiąć te dane w modelu danych, na przykład w Power Pivot albo Power BI. Jeżeli jednak jesteś użytkownikiem Excela i Power BI znającym język SQL, to być może Twoje zapytania będziesz jednak realizować inaczej, bo łącząc się z konkretnym źródłem danych, masz możliwość wklejenia gotowego kodu SQL, którym możesz wysyłać do bazy danych takie zapytanie, jakie znasz i jakie wykorzystujesz na co dzień. Po wciśnięciu przycisku OK od razu zakładasz prawdopodobnie filtry, łączysz dane z różnych tabel i po kliknięciu OK dostajesz w Power Query tabelkę, która jest wynikiem działania Twojego zapytania, a samo zapytanie jest przechowywane w pasku formuły. Jednym z częściej pojawiających się warunków ograniczających ilość danych, które wysyłamy w postaci zapytań SQL-owych do bazy, jest warunek, gdzie data powinna być z jakiegoś ostatniego okresu. Trzeba o tym pamiętać, dlatego że eksportując dane z jakiegoś systemu zwykle określamy, za jaki okres chcemy te dane pobrać, na przykład za ostatni miesiąc. Natomiast wchodząc do tabeli bazy danych, wczytujemy całą tę tabelę. Jeśli o tym zapomnimy i klikniemy zamknij i załaduj, no to będziemy ciągnąć do Excela czy Power BI wszystkie dane historyczne. W związku z tym dobrą praktyką jest, żeby jednym z pierwszych kroków filtrujących nasze zapytania był filtr po datach, jeśli jest ryzyko, że ta tabela zawiera wiele danych historycznych i taki filtr możemy nagrać po prostu najzwyczajniej w Power Query, ustawiając filtr na kolumnie data w Twojej tabeli w taki sposób, żeby była to data na przykład w przypadku aktualnego roku po 31 grudnia 2023 roku i po kliknięciu OK dostaniesz tylko dane z aktualnego roku. Analogicznie wygląda proces pobierania danych poprzez Power Query w samym Power BI-u. Tam pojawia się jednak taka jedna dodatkowa opcja, która jest bardzo często nadużywana przez osoby tworzące raporty, tryb Direct Query, czyli połączenia na żywo z bazą danych. Zalecany sposób to importuj, czyli ten domyślny wybór, dzięki czemu dane jednorazowo są kopiowane z bazy i wklejane do Twojego pliku i później publikowane w usłudze online'owej. Na tej usłudze online'owej można też ustawić na przykład odświeżanie przyrostowe, dzięki czemu ta baza nie będzie odpytywana o stare dane, tylko nowe dane będą wczytywane do Power BI. Tryb Direct Query przydaje się tak naprawdę w dwóch sytuacjach. Jeśli danych jest naprawdę bardzo dużo i bardzo dużo, to znaczy w setkach milionów albo miliardach wierszy, no to takich danych nie ciągniemy do Power BI i rzeczywiście podepniemy się do tych danych na żywo, albo będziemy myśleć o jakimś takim hybrydowym modelu, gdzie część danych jest na żywo, część danych jest zaimportowana.
Natomiast druga sytuacja, w której to Direct Query niesamowicie się przydaje, to scenariusz, w którym dane chcemy mieć na żywo i wtedy każdy ruch na raporcie albo odświeżenie raportu w przeglądarce internetowej powoduje, że zaczytujemy ostatnie dane i de facto możemy na bieżąco obserwować, co się na przykład dzieje na produkcji. Połączenie w trybie Direct Query z bazą danych wygląda bardzo podobnie, więc ten widok tabel i widoków w żaden sposób się nie zmienił. Natomiast w moim przypadku po kliknięciu załaduj okaże się, że w interfejsie Power BI coś się zmienia. Po lewej stronie w widoku modelu mamy standardowo do dyspozycji nasz widok modelu i możemy tworzyć relacje, natomiast nie możemy podejrzeć danych, gdyż jesteśmy w widoku na żywo. I teraz podejrzenie danych to jest po prostu budowa standardowych wizualizacji, w których próbujemy na przykład wyklikać sobie pewne elementy z tabel słownikowych, z tabel faktów i w ten sposób wysyłamy każdorazowo zapytanie do naszej bazy danych. To oznacza, że każde kliknięcie użytkownika na raporcie jest wysyłaniem właśnie zapytania do bazy danych, które zwraca nam wyniki, natomiast ten tryb Direct Query ma też pewne swoje ograniczenia, jak na przykład brak możliwości stosowania funkcji Time Intelligence i o tych ograniczeniach przeczytasz na stronie Microsoftu. Po opublikowaniu raportu Power BI, do którego źródłem jest baza danych SQL-owa, spróbujemy ustawić proces automatycznego odświeżania. Jeżeli jest to baza, która jest postawiona w Twoim środowisku, w Twojej firmie, jest to tak zwana baza on-premise, to wtedy Power BI online'owy nie będzie łatwo mógł wejść z chmury do sieci Twojej firmowej. I w takich przypadkach należy pobrać i skonfigurować bramę danych, którą najlepiej zainstalować w trybie standardowym, czyli takim korporacyjnym, dzięki czemu będzie pomost i taka furtka dla Power BI, żeby proces cyklicznego odświeżania można było wykonać. Wiesz już, że zapytanie do bazy danych możesz wyklikać w Power Query. Jest jednak jedna ważna rzecz, o której warto przy tym pamiętać. Query folding, czyli tak zwane składanie zapytań. Co to jest i do czego służy, dowiesz się w kolejnej lekcji. Aby jej nie przegapić, zaobserwuj mój kanał.